Witam Was. Dzisiaj takie krótkie przesłanie. Wybierz sobie kartę od jednego do czterech. jeden, dwa, trzy lub cztery. Czytanie będzie z Magicznych Syren i Delfiny. Taka talia Magiczne Syreny i Delfiny, Doreenvirtue. Za chwilę wylosuję karty. Pięknie słychać. O, i pszczółka jakaś. Dobrze. Karta numer jeden. I tutaj mamy: miej odważne marzenia. Odrzuć niskie myśli na swój temat. Zobacz siebie odnoszącego sukces. Takie przesłanie. W przeszłości może myślałeś o sobie jak o kimś nieistotnym. Ta karta prosi cię, abyś uwolnił się od wszelkich myśli i uczucia niższości. Szczerze uwierz, że jesteś całkowicie kompletny do podjęcia wszelkich starań, o których tylko zamarzysz. Możesz sobie zapisać listę lęków dotyczących ruszenia naprzód, a następnie utop te lęki przez włożenie papieru do wiadra lub dużej miski z wodą. Potem weź oczyszczający prysznic, kąpiel lub idź popływać. Woda przypieczętuje Twój nowy sposób widzenia siebie. To dla osób, które wysłały, wybrały kartę numer jeden. Teraz karta numer dwa. Muzyka dla manifestacji. Aby zmanifestować szybko, myśl o swoich pragnieniach, gdy śpiewasz, nucisz lub grasz muzykę. Ta karta mówi, że muzyka odgrywa dużą rolę w Twoim życiu. To poprzez muzykę, przez słuchanie muzyki, Twoja dusza może manifestować to, czego pragnie. Karta numer trzy.
Uzdrawiające serce. Jesteś potężnym uzdrowicielem. Kontynuuj tę wspaniałą pracę. Ta karta mówi, że w głębi serca jesteś świadomy swoich zdolności uzdrowicielskich. Być może otrzymałeś już informację zwrotną od innych na temat sposobów, w jaki twoje słowa lub dotyk pomogło im się uzdrowić. Wyciągając tą kartę, jesteś zachęcony do podniesienia swojej pracy uzdrowicielskiej na następny poziom. Jesteś również poproszony o oczyszczenie swojej diety i myśli, aby wyższa częstotliwość uzdrawiającej energii mogła przez ciebie popłynąć. I karta numer cztery. Ochrona. Ty, twoi bliscy i twój dobytek jesteście bezpieczni i chronieni przez niebo. Piękna karta. Tak wygląda. Twoje modlitwy, w których prosiłeś o bezpieczeństwo i ochronę, zostały usłyszane i wysłuchane. Wszelki atak czy zagrożenie należą teraz do przeszłości, wymyte przez falę niebieskiej miłości. Ta miłość oczyszcza twoją niepewność, więc możesz czuć się całkowicie bezpiecznie. Gdy prosisz niebo o opiekę nad sobą lub swoimi ukochanymi, swoim domem i dobytkiem, twoje modlitwy zostają natychmiast wysłuchane. Twoje energie mogą być teraz skierowane na ważne i kreatywne sprawy, bo twój umysł jest oczyszczony z trosk. I ciesz się swoim dniem, po prostu żyj tu i teraz. No i to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę i życzę takiego pięknego, miłego dnia.